Dzień dobry w Zwinnym Warsztacie. Dzisiejszy temat i pytanie, które dostałam, brzmi następująco. Chciałabym wdrożyć metryki w swoim zespole. Jak to zrobić? Uwaga, żeby nie zrazić do nich zespołu. I to jest pytanie, które dostałam od Małgosi Scrum Masterki. Ja nazywam się Marzena Zaziąbu i stoję za Zwinnym Warsztatem, a dzisiaj jest ze mną Magda Firlit. Magda, powiedz kilka słów o sobie.
Witam Was wszystkich. Marzena, dziękuję za zaproszenie. O mnie. Zajmuję się głównie produktami, dostarczaniem wartości z produktów, szeroko pojętą zwinnością, ale też i frameworkiem Scrumem, jeśli chodzi o detale. Jestem trenerem Scrum.orga, czasami jestem wykładowcą na podyplomówkach, czasami na konferencjach. Piszę i nagrywam też swoje małe, krótkie wideo. Tak w skrócie wielkim tyle o mnie.
Super, dzięki Madzia. Ja nie ukrywam, że specjalnie zaprosiłam Magdę do właśnie tego tematu, ponieważ ja świetnie się czuję we wszystkich metrykach, które są od strony delivery. Natomiast Madzia też szkoli z evidence-based managementu, czyli znowu bardziej, nie tylko, ale ukierunkowanie też na metryki produktowe.
Tak, klienta, wartości i wartości biznesowej również.
Super. No to co? Ja myślę, że zaczynamy. Przypomnę jeszcze raz pytanie. Problem jest taki, że Małgosia chciałaby wdrożyć miary u siebie w zespole. Jest zdeterminowana, ale boi się, że zrazi do nich zespół. No to co? 10 minut. Zaczynamy, włączam stoper i lecimy. Madzia, dajesz.
Przede wszystkim, co zrobić, żeby nie zrazić zespołu? To jest najważniejsza według mnie rzecz. To jest na moim doświadczeniu oparte. Zapewnić bezpieczeństwo zespołom, bądź zespołowi, zależy tam z iloma zespołami się w tym momencie mierzycie. Dlaczego to bezpieczeństwo jest takie ważne? Ponieważ zespoły boją się, że będą kontrolowane. Po prostu. Ludzie się obawiają tego, że nagle przychodzimy z jakimiś metrykami, a to metryki, czy to będą produktowe, czy to będą metryki przepływu, no to nagle będziemy teraz bardzo kontrolowani. Do tej pory co mierzyliśmy? Najczęściej mierzyliśmy albo czas, niektóre zespoły dalej mierzą, czyli na przykład mierzą godziny, mandaysy, niektóre zespoły mierzą story pointy, ile dostarczyły, czyli velocity w summa summarum, a nagle od tej pory ktoś chce jakieś od nich inne metryki niż te, które do tej pory mieli. No czasami to jeszcze była liczba błędów, którą mierzyli i właściwie czasami się na tym kończy. No i teraz tak, Zespoły muszą rozumieć to, że nie będą kontrolowane, czyli co musimy zrobić? Musimy zacząć z nimi rozmawiać o tych metrykach, wytłumaczyć im dlaczego. Najlepiej to jest forma warsztatowa. Na przykład zobaczyć, co w tym momencie mamy, gdzie jest być może jakiś problem, może jakieś są braki, może czegoś nam te metryki, które do tej pory mamy, nie mówią nam o tym, jak usprawnić, czy to procesy, czy dostarczanie wartości. Więc multum jest tych rzeczy, które może wyniknąć po wdrożeniu nowych metryk i nie chodzi nam o to, żeby te zespoły kontrolować, ale żeby się usprawniać, żeby dostarczać lepszą wartość dla użytkowników. Więc to są takie rzeczy, które powodują to wspólne zrozumienie, które nam niweluje często to poczucie niebezpieczeństwa, zagrożenia, tak bym to powiedziała.
Mi w ogóle teraz przypomina się też historia, bo faktycznie raz w zespole, jak stwierdziliśmy, wdrażamy metryki, więc to jest trochę, a teraz zaczynamy być transparentni i będziemy Wam pokazywać, jak wygląda wszystko naprawdę. I na ogólnym podsumowaniu okazało się, że tylko ten zespół, z którym ja pracowałam, tak naprawdę w 50% dostarczył to, co było zakomitowane na samym początku. Cała reszta, i jako jedyni świeciliśmy się na żółto, cała reszta była zielona powyżej 80%. I jak przeszłam tak naprawdę pomiędzy zespołami, to to, co się dowiedziałam, to tak, oni kolorowali trawę, ponieważ to, co się <laughs> dzieje na końcu, to jest porównywanie. Więc tutaj to bezpieczeństwo, zapewnienie i taka wspólna wizja, że wszyscy też akurat w tym wypadku korzystamy podobnie z tych miar, to zdecydowanie daje dużo większą swobodę i chęć do tego, żeby coś zacząć wdrażać. Ja natomiast jeszcze jak sobie myślę o tym temacie, to jak ja podchodzę, to jeżeli widzę konkretny problem, który mamy do rozwiązania, to do niego próbuję dopasować miary. I dzięki temu, jeżeli jest jakiś problem, który jest palący, tak jak na przykład swego czasu dostałam informację od menadżerów, czy cała firma, może cała firma, dostałam informację od menadżerów, że ten zespół zdecydowanie za długo dostarcza. Co to w ogóle znaczy? Jeżeli taka opinia krąży, to to, co możemy zrobić, to zastanawiamy się, jaką miarę możemy pod to podpiąć. No i tutaj akurat świetnie się sprawdził cycle time, czyli stwierdzenie, ok, od początku do końca zaczynamy sobie mierzyć, ile faktycznie trwa wykonanie zadania. I jeżeli to jest problem i chcemy go adresować i rozwiązać, to wtedy dzięki temu, że zaczynamy robić różne eksperymenty, zmieniamy sobie proces, to automatycznie możemy sobie patrzeć też na tą miarę. Więc z mojej perspektywy mamy problem, który jest palący, dostosujemy do tego miarę, tłumaczymy, w jaki sposób będziemy sobie to sprawdzać, żeby też zbudować bezpieczeństwo, no i możemy właśnie w tą stronę próbować potem pracować z zespołem.
Dokładnie tak. I ten problem staje się celem, bo pamiętamy, że cel, który powinien być mierzalny, żebyśmy wiedzieli, kiedy go osiągamy albo kiedy się zbliżamy do jego osiągnięcia, i powinien być sensowny, powinien nieść za sobą jakiś głębszy sens, czyli po co my to robimy, dlaczego my to robimy, że nie robimy tego skrócenia cycle time'u dla samego skrócenia cycle time'u, tylko coś za tym stoi, z tego wynika. U mnie też często te badania organizacji wynikają z braku dostarczania wartości. Wartości najczęściej właśnie dla użytkownika i wartości biznesowej i wtedy szukamy potencjału. I tutaj czasami ten problem nie jest odkryty, bo czasami on jest ewidentny i super, i wiemy, co jest grane i co powinniśmy mierzyć i powinno to się stać naszym celem, ale czasem jest tak, że nie wiemy, co jest tym problemem do końca. Wiemy, że coś jest, ale nie wiemy jak. I wtedy można zacząć się metrykować, wdrażać powoli metryki, próbkować i sprawdzić, co to jest. I czasami jest taki potencjał, że na przykład klienci są z czegoś niezadowoleni i okazuje się, że przy dobrej współpracy właśnie departamentów pomiędzy sobą, no to zależy, jak organizacja jest oczywiście zbudowana, można przy tej wspólnej współpracy, wspólnym zrozumieniu, że powinniśmy się coś zacząć mierzyć może, bo może potrzebujemy odkryć dopiero też ten cel, bo nie wiemy, bo na przykład nie mamy żadnych danych, żadnych informacji z rynku o naszych klientach i użytkownikach. Jak taki na przykład cel jest ustanowiony, przykładowo, że naszym klientom czegoś brakuje, i tutaj oczywiście jakaś miara, że nasi klienci czegoś nie mają, jakiś potencjał jest dla nich, coś możemy im zapewnić, jakoś klientom zredukować jakąś niepewność albo coś przyspieszyć, coś innego zrobić, co klienci będą chcieli, to wtedy też to ma taki sens i zespoły się świetnie organizują wokół takiego celu, który nadaje sens. Też są badania i mnóstwo jest tych badań. Słuchajcie, wystarczy wygooglować, jest mnóstwo badań i to właśnie są z różnych towarzystw psychologicznych, także to nie są badania, tak zwykły artykuł ktoś napisał, tylko po prostu one są poparte naprawdę badaniami, że zespoły się świetnie organizują, są bardziej zaangażowane, są kreatywne, jeśli mają mierzalny i sensowny cel. No i tak doszłyśmy, Marzena, do celu <laughs> teraz, od metryk do celu.
Nie, to jak najbardziej, no nie, to oczywiście wszystko się spina w całość, bo jeżeli mamy cel, który też czujemy, że chcemy osiągnąć, on ma właśnie jakieś konkretne miary, dużo łatwiej nam potem zaplanować sobie kroki, no nie, co dalej robić, więc jak najbardziej. Ja jeszcze taką mam jedną myśl, bo teraz jak rozmawiamy, to mi się przypomniało nawet w kontekście celu, jak kiedyś z zespołem deweloperskim robiliśmy warsztat. Na warsztacie chcieliśmy właśnie zdefiniować bardziej cel taki procesowy niż stricte tutaj cel produktowy.
Ale to był warsztat, który prowadziłam. Ja wcześniej przygotowując się do niego jako też ekspertka w miarach przygotowałam metryki, które mi się wydaje, że byłyby najsensowniejsze do tego, żeby wdrożyć. Natomiast podeszłam trochę do tego spotkania w inny sposób. Nie wyłożyłam tego, co uważam, że jakie miary są najlepsze, ale właśnie z drugiej strony zapytałam się zespołu, jakie miary znają, żeby pierwsze sami zaproponowali, co znają, co widzą, że ma sens, z czego warto korzystać i dopiero po tym, jakby, żeby faktycznie wybrać tą miarę. Coś, co było niesamowite dla mnie i co mnie też bardzo pozytywnie zaskoczyło, to to, że cała ta wiedza o tych miarach była tak naprawdę w zespole. Więc finalnie i ja nie musiałam nawet nic więcej przedstawiać. To, co tak naprawdę zrobiliśmy, to zespół podzielił się tym, co zna, wybrał to, co jest według nich najlepsze, najsensowniejsze i właściwie wybrali dokładnie to samo, co ja bym poleciła. Więc mówię tutaj o tym dlatego, że z jednej strony my sobie myślimy, no nie, że chcemy wdrażać, ale dajmy tą <laughs> autonomię i odpowiedzialność, no nie, zespołowi.
Oczywiście, oczywiście. Tak, tak, tak. Nie, nie przychodzimy i nie narzucamy. Zobaczmy, to jak mówisz, mam bardzo podobne doświadczenia. Zobaczmy, co jest na ten moment. I też mam z kolei takie doświadczenia, że czasami niektóre metryki są kompletnie niepotrzebne. Te miary są zupełnie niepotrzebnie mierzone i nic nie mówią. Czasami są narzucone przez organizację, czasami są po prostu wymyślone przez zespół i czasami one nic im nie mówią. I po jakimś czasie zespoły dochodzą do wniosku, że akurat to nam nic nie mówi, bez sensu jest to <laughs> śledzić i mierzyć, a coś innego może być ważniejsze. Ale oczywiście zakładamy, że to zespoły zdecydują, co jest potrzebne. Można ich zachęcić, można zaproponować, a zobaczcie, czego wam brakuje w tych metrykach. Bo często brakuje tego właśnie klienckiego spojrzenia i tej wartości biznesowej, a zespoły wiedząc to, znając to, wiedzą po co i dla kogo coś robią. Że mają te metryki zespołowe, mają czasami metryki przepływu, a czasami ich też nie mają, ale nie mają wiedzy w ogóle o użytkownikach, o klientach, o biznesie nie mają. A to też daje im tą całe spektrum i cały obraz całości i to też jest warto im tutaj pokazać i zaproponować, ale nie narzucać, tak. Niech to będzie autonomia tutaj.
To jest w ogóle też fajne to, co <laughs> mówisz, bo też miałam taką sytuację kiedyś, że pracowałam ze Scrum Masterkami. Był cel w firmie, a teraz w każdym zespole musi być jakaś miara. Więc pierwsza taka myśl ich to było właśnie miary, delivery, musimy coś wdrożyć. A tak po takiej rozmowie, jak trochę zaczęłam zadawać pytania, po co, to nagle się okazało tak, no to może pierwsze w ogóle zacznijmy mierzyć, czy jesteśmy w stanie zrealizować cel sprintu. <laughs> Więc taka podstawa, no nie?
<laughs> Tak, taka podstawa, tak.
Zacznijmy od tego, co faktycznie ma sens.
A potem będziemy dokładać te kolejne rzeczy odnośnie delivery.
Tak. I teraz jeszcze taka może jedna, może już nam się czas kończy, ale taka jeszcze jedna uwaga, żebyśmy pamiętali o tym, żeby nie było tych metryk milion, bo nie o to nam chodzi. Ja wiem, że używam słowa metryka chyba nie do końca poprawnie, to jest przyzwyczajenie, kalka z angielskiego, bo mówi się miary, ale metryki też się używa. W testach się używa słowa metryki chyba i w matematyce, więc chyba jesteśmy usprawiedliwione, Marzenka, tak, bo puryści językowi nam tutaj mogą coś zarzucić, że używamy nieprawidłowo słowa metryki, bo powinno być miary. Tak, to jest kwestia przyzwyczajenia. Ale już nie wchodząc w lingwistyczne detale, chodzi nam o to, żeby zespoły nie mierzyły 100 rzeczy, bo to też nie o to chodzi. Nawet czasami zbyt duża ilość miar zaburza nam ten obraz całości i nie wiemy, nad czym się skupić i mamy pełno wykresów, pełno danych i nie jesteśmy w stanie nawet żadnej decyzji na tej podstawie tego podjąć, ani żadna informacja nam z tego nie płynie. Więc też ważne jest to, żeby te zespoły albo wdrażały, tak jak mówisz, właśnie spokojnie po jednej miarze. Niektóre zespoły są gotowe na zestaw, na przykład 9 na raz. To zależy od zespołu, od ich dojrzałości, od tak naprawdę kontekstu i też od tego, co jest potrzebne, bo każdy zespół jest inny, po prostu inny i ma coś innego potrzebnego i też ma inny zestaw swój aktualny.
Super Madzia, dzięki. Faktycznie już mamy tutaj 11 minut, rozmawiamy ze sobą. Więc na koniec, jakbyś miała jeszcze taką jedną najważniejszą rzeczą, przemyśleniem po dzisiejszej naszej dyskusji powiedzieć, to co byś doradziła?
Zapewnij bezpieczeństwo, rozmawiaj z zespołami, nie metrykoza, nie milion metryk na raz, tylko to, co jest naprawdę potrzebne. Inspekcja, adaptacja, czyli sprawdzacie i dokładacie. Brakuje, dokładacie. Za dużo, wyrzucajcie, nie bójcie się tego. Jeżeli one nie są potrzebne z jakichś innych powodów w organizacji, to po prostu nie bójcie się żonglować tymi metrykami i eksperymentować i tyle. <laughs>
To ja jeszcze dodam, że nic nie jest wykute w skale i to też trzeba albo ma sens powiedzieć na samym początku, to jest dokładnie to, co ty powiedziałaś w tym przed chwilą, że to, że my teraz wprowadzamy jakąś miarę, nie znaczy, że będziemy musieli z niej korzystać do końca życia, patrzeć na nią i wszyscy będą na nią patrzeć, tylko wybierajmy to, co faktycznie nam służy w danym momencie i zmieniajmy, jeżeli jest taka potrzeba, bo to jest jak najbardziej okej. Dzięki Magda, że zgodziłaś się <laughs> dołączyć i właśnie porozmawiać w tym temacie. Ja jeszcze może ze swojej strony dodam, że jeżeli wy macie jakiekolwiek inne pomysły, co jeszcze można zrobić, żeby nie zrazić zespołu, jeżeli chcemy zacząć wdrażać miary, to oczywiście dzielcie się tym w komentarzu. To będzie super, jeżeli sobie zbierzemy jeszcze więcej pomysłów. Natomiast Madzia, ja wiem, że ty już otworzyłaś swój swój plan warsztatowy, a bardziej szkoleniowy na jesień. To może jeszcze powiesz dwa słowa.
Tak, już są szkolenia ustawione. Jest przede wszystkim związane z metrykami, bo to jest najważniejsze, jest Evidence-Based Management. I po polsku wersja, i będzie po angielsku wersja, to październik i listopad. Jest też Agile Leadership szkolenie, które też porusza miary absolutnie od A do Z. No nie jest to pełny Evidence-Based Management, aczkolwiek na wstęp dla liderów jest jak najbardziej w porządku. Product ownerskie też szkolenia, w którym też evidence-based management i miary są poruszane. Więc jest tego cały plan już jest na mojej stronie dostępny.
Ja zapraszam na stronę Magdy, ale zapraszam też z innej strony na moje szkolenia. Mój kalendarz też już został otwarty i zatwierdzony. U mnie znajdziecie szkolenia związane z Kanbanem, ale też, uwaga, miary przepływu, jakie wykorzystywać w Scrumie. Także jeżeli tylko interesują Was tematy evidence-based management, product ownerstwa, czy właśnie Kanban, miary przepływu, no to znajdziecie linki oczywiście dostępne pod tym nagraniem. Sprawdźcie sobie, kiedy mamy szkolenia i oczywiście zapraszamy. Dzięki, Madzia.